Malarką, grafikiem, marketingowcem. Osobą, która słucha serca i podąża w stronę tego, co kocha. Wierzę w to, co robię i ciężko pracuję, aby uzyskać satysfakcję i stuprocentowe zadowolenie. Uważam, że na wszystko przychodzi odpowiednia chwila. Poświęcam się największej mojej pasji, malarstwu. Lubię ludzi energicznych, nastawionych optymistycznie do życia, otwartych, szczerych, bo oni motywują mnie do działania. Dla wszystkich, co kochają obrazy i chcą się nimi otaczać, a tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, staram się do tego przekonać, że wnętrza z obrazami wyglądają niepowtarzalnie, wyjątkowo, fantastycznie. Tworzę obrazy abstrakcyjne, w nowoczesnym stylu. Moje prace dzielę na te energiczne, napełnione ogromną ilością pigmentu i na te spokojne, wyważone, trochę nieśmiałe, ale cały czas skupiające uwagę. Na obrazy przenoszę naturę, ludzi, ich emocje. Kocham duże formaty. Maluję akrylem, olejem, czasami temperą, tuszem. Rysuję węglem, czasami mieszam to wszystko. Tworzę na płótnach, sklejkach i płytach wielkoformatowych. Maluję dla siebie i dla tych, co kochają otaczać się pięknymi rzeczami. Otaczający świat, siła przyrody, zjawiska i barwy stworzone przez naturę. Niebo i to, co się na nim dzieje, skały, struktury, efekty świetlne. Drugą wiodącą inspiracją są ludzie i ich emocje. A w obrazach staram się o tym wszystkim opowiadać. Miłością, pasją, fascynacją. Pozwala przejść do innego świata, świata pełnego spokoju i energii, barw, kształtów i struktur. Jest dla mnie odskocznią od pędzącego świata, inspiracją do życia w zgodzie z naturą. Siłą wyrazu łączącą ludzi różnych pokoleń, kultur i wyznań.
Fantastycznym przedsięwzięciem ludzi kochających sztukę i poświęcających się jej z wielkim sercem. Miejscem jednoczącym artystów i ludzi otwartych na sztukę. Pokazuje, że sztuka może być dostępna na wyciągnięcie ręki. Jest dla wszystkich i do każdego wnętrza. Trzeba ją tylko pokochać. Do zobaczenia.